Dzień dobry. W tym filmie dowiesz się, czym jest terapia pijawkowa, inaczej hirudoterapia i jak pijawka wygląda. No i oczywiście do czego służy i jak może poprawić nam zdrowie. Więc zaczniemy od tego, jak wygląda pijawka. Tu mam słoik z hodowli Sanus, w którym pływają trzy małe koleżanki. Teraz jedną wyciągniemy i spróbuję Państwu pokazać, jak wygląda pijawka i dlaczego warto pijawkę stosować. Otwieramy słoik, ma być szczelnie zamknięty, ze względu na to, że pijawki potrafią uciec i iść w kierunku wody i byłoby bardzo nieprzyjemnie, gdyby taka pijaweczka uciekła, wyszła do umywalki i wypłynęła dużo, dużo dalej lub wyżej. Więc bardzo proszę, wyciągamy jedną pijaweczkę, prosimy, żeby wyszła. Popatrzcie, ona się boi, ona wcale nie chce tak szybko wychodzić już. Przesuwam po słoiczku. Mam teraz dwie. Jedną prosimy wrócić na swoje miejsce. Zobaczcie, ona jest trochę zdezorientowana, wcale nie chce mnie ugryźć. W ogóle nie wie, gdzie się znajduje. Szczelnie zamykam słoik. Musi być szczelnie zamknięty. I teraz pijawka porusza się po moich rękach. Porusza się przodem, czyli tu mamy, w tej chwili mamy pyszczek, on jest taki cieniutki i tylną ssawkę. Mamy przednią ssawkę, która w tej chwili nie jest przygotowana, tylko ona była w wodzie, to jest jej naturalne środowisko, natomiast wyszła z tej wody, znajduje się na mojej ręce i tak bada teren, nie wie, co ma zrobić. Czy wygląda na groźną? Właśnie takich pijawek używamy do hirudoterapii. Niegroźnych, małych. Taka pijawka ma około ośmiu miesięcy i ostatnie cztery miesiące spędziła w kwarantannie bez żadnego jedzenia. Używamy pijawek z hodowli, one są wszystkie jednorazowe. E, o hodowli, o pijawkach jeszcze opowiem w następnym filmiku. Natomiast czym jest terapia pijawkowa? Otóż terapia pijawkowa to jest terapia za pomocą pijawki lekarskiej, żeby uzyskać określony efekt terapeutyczny. Terapia pijawkowa polega na tym, że używamy od jednej do trzech pijawek lekarskich z hodowli certyfikowanej, żeby nałożyć te pijawki na określone obszary ciała, żeby wpłynąć na niektóre układy i systemy. Dajcie znać, czy temat terapii pijawkowej Was interesuje i do zobaczenia w następnym odcinku.